Mahatma Gandhi powiedział: siła nie pochodzi z fizycznej tężyzny, pochodzi z niezłomnej woli. Kiedy pokonujesz przeciwności losu, odkrywasz w sobie siłę, o której istnieniu nie miałeś pojęcia.
Nelson Mandela zauważył kiedyś: edukacja jest najpotężniejszą bronią, jakiej możemy użyć, aby zmienić świat. Dzięki edukacji zdobywamy wolność. Wolność myślenia, działania i tworzenia lepszej przyszłości. To, co zrobisz dzisiaj, może odmienić twoje życie już jutro.
Eleanor Roosevelt wierzyła, że przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno swoich marzeń. Jeśli masz odwagę marzyć, masz siłę, by osiągnąć to, co zamierzasz. Marzenia są początkiem każdej wielkiej rzeczy.
Steve Jobs powiedział kiedyś: twój czas jest ograniczony, więc nie marnuj go, żyjąc życiem kogoś innego. Miej odwagę podążać za głosem serca i intuicją. One już wiedzą, kim tak naprawdę chcesz być.
Albert Einstein powiedział: życie jest jak jazda na rowerze. Aby utrzymać równowagę, musisz się poruszać. Czasami się przewracasz, ale to właśnie wtedy uczysz się, jak z powrotem wsiąść na rower i jechać dalej.
Winston Churchill mawiał: sukces nigdy nie jest ostateczny, porażka nigdy nie jest zgubna. Liczy się odwaga, by kontynuować. Największe wyzwania niosą ze sobą największe możliwości. To właśnie w obliczu przeciwności rodzą się prawdziwi liderzy.
Konfucjusz powiedział: człowiek, który przenosi góry, zaczyna od przenoszenia małych kamieni. Każde wielkie osiągnięcie zaczyna się od pierwszego kroku. Nieważne, jak mały może się on wydawać, jest to początek twojej podróży.
Oprah Winfrey wspomniała kiedyś: wyzwania to nie przeszkody, ale trampolina do rozwoju. Każdy trudny moment uczy cię czegoś o sobie. To właśnie twoje doświadczenia kształtują cię i pomagają zbudować jeszcze silniejszą wersję ciebie.
Ralph Waldo Emerson mądrze powiedział: nie idź tam, gdzie prowadzi ścieżka. Idź tam, gdzie nie ma żadnej ścieżki i zostaw swój własny ślad. Świat jest pełen ludzi, którzy idą w ślady innych. Bądź tym, który tworzy swoją własną drogę.
Malala Yousafzai przypomina nam: nie czekaj, aż ktoś inny zacznie działać. Czasami to właśnie twój głos może być tym, który zmieni bieg wydarzeń. Każdy z nas ma moc, by wpłynąć na świat. Wystarczy, że w to uwierzymy.